Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli podobają wam się tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, by być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mój kanał. Upgrade Predator był imponującym przedstawicielem gatunku Yautja, który wyróżniał się na tle innych łowców, między innymi gigantycznym wzrostem. Mierzył on bowiem trzy metry trzydzieści pięć centymetrów i ważył ponad dwieście osiemdziesiąt kilogramów. Nie był on jednak typowym przedstawicielem predatorów, gdyż jego wyjątkowe cechy fizyczne i psychiczne były efektem ekstremalnej hybrydyzacji. Jego D N A zawierało w sobie fragmenty genotypu różnych stworzeń, połączonych ze sobą w celu zwiększenia jego rozmiaru siły i podrasowaniu pełnej palety różnorakich zdolności. W dzisiejszym materiale przedstawię wam wszystkie informacje związane z bojowymi możliwościami tego wojownika. Posłuchajcie. Predator Asasyn, bo takim też mianem był określany opisywany łowca, był wyrzutkiem ze społeczności Yautja, akceptowanym jedynie przez klan złej krwi, do którego się zaliczał. Działo się tak z powodu kodeksu honorowego, który zabraniał wykorzystywania technologii do modyfikowania swojego ciała. Każda hybryda, począwszy od predaliena po celowo zmodyfikowane jednostki, była z automatu skazywana na banicję i mogła paść ofiarą łowców wywodzących się z tradycyjnych klanów. Upgrade Predator, mając jedenaście stóp wzrostu, był znacznie szybszy, silniejszy i wytrzymalszy od typowego wojownika. Jego walory bojowe pozwalały mu na zmianę podejścia do łowów, przez co zazwyczaj szarżował bezpośrednio na wroga, nie bawiąc się w podchody i powalanie osłabionego rywala. Jego wzmocniona skóra i egzoszkielet potrafiły przytrzymać bezpośredni ostrzał z broni palnej, a także połamać uderzające w jego cielsko ostrza nadgarstkowe. W mózgu posiadał zainstalowane specjalne implanty, które zapewniały mu widzenie w szerokim spektrum, a także pozwalały komunikować się na odległość z innymi predatorami. Ta nowinka technologiczna pozwoliła mu wyeliminować potrzebę używania popularnej maski, która była regularnym wyposażeniem typowego wojownika. Modyfikacje D N A zmieniły nawet styl jego poruszania, przenosząc ciężar ciała na palce stóp, przez co predator ten potrafił jednym skokiem pokonać dystans sześciu metrów. Pod względem charakteru był jednym z najbrutalniejszych łowców, który nigdy nie doceniał swoich przeciwników. Zawsze patrzył z góry na swoje ofiary i bez skrupułów obdzierał ze skóry, czy też dekapitował każdy obrany przez siebie cel. W ten sposób zakończył żywot przykładowo Fugitive Predatora, któremu finalnie wyrwał głowę wraz z kręgosłupem.
What's the big one? What's the big one, Doc? Is that like...
Pod względem wyposażenia używał typowego sprzętu Yautja, z wyjątkiem wspomnianego hełmu i plazmakasterów. Dodatkowo wspomagał się również bestiami tropiącymi, które pomagały mu zaszczuć cel, aby ten szybko wpadł w jego potężne łapska. Podsumowując, Predator ten był wyjątkowo skutecznym łowcą, który uwielbiał polować nawet na przedstawicieli swojego gatunku. Pozwalał mu na to jego potencjał łowiecki, który był efektem modyfikacji biologicznej przygotowanej przez kilka współpracujących kast badawczych wywodzących się z upadłych predatorów. W ramach ciekawostki nie był on jednak najsilniejszym Yautja, gdyż górował nad nim między innymi mutant poddany działaniu czarnej mazi, jak i przedstawiciele królewskiego klanu, który rządził planetą Yautja Prime. Jeśli podobają Ci się tego typu materiały, koniecznie daj mi o tym znać w komentarzu pod filmem.